Moi drodzy, witajcie. Dzisiejszy materiał będzie o drużynie, która zrobiła niemałe zamieszanie na początek tych rozgrywek. Niewielu tak naprawdę zakładało, że oni będą mieli po 13 kolejkach lidera. Oczywiście jest tutaj mowa o Górniku Zabrze. Ja jednak przed sezonem, robiąc film o tej drużynie, już zapowiadałem, że tutaj szykuje się nam bardzo ciekawy projekt, jeśli chodzi o transfery, jeśli chodzi o ludzi, którzy się znajdują blisko tego klubu. No i teraz to, co się tam dzieje, wydaje mi się, że nie jest to aż taką dużą niespodzianką, jednak jeśli chodzi o styl gry, no to tutaj akurat przyznam, że trener Gasparik mnie <laughs> zaskoczył i to pozytywnie, ale przejdziemy po kolei. Oczywiście sytuacja w tabeli, taktyka, wzmocnienia, skład, no i później coś o przyszłości drużyny z Zabrza. Przechodzimy już teraz do sytuacji w tabeli. Widzimy 13 kolejek, 26 punktów, 2 punkty przewagi nad Jagiellonią, która ma do rozegrania jeszcze jeden mecz. Widzimy tutaj również Górnik Zabrze nie przegrywa ostatnie mecze. Liczymy tutaj od zgrupowania wrześniowego. Widzimy mecz z Rakowem Częstochowa, a więc jest to bardzo mocna drużyna, wygrana na wyjeździe 1-0. Kolejny mecz z Widzewem Łódź. Wiemy, że Widzew miał swoje tam perturbacje, jednak nie jest to również słaba drużyna. Tutaj udało się wygrać 3-2. Kolejna drużyna, która pretenduje oczywiście do pucharów europejskich w tym sezonie, a więc Cracovia. Widzimy tutaj również Górnik Zabrze nie ulega, a więc trzy trudne mecze. Kolejny mega trudny w niedzielę 5 października. No dobra, z Legią zawsze jest trudno, to jest klasyk również naszej ligi. 3-1 wygrany ten mecz. Kolejny mecz już w sobotę 18 października również z drużyną, która można powiedzieć jest taką małą rewelacją naszej ligi w tym sezonie, Korona Kielce. Tutaj również Górnik Zabrze nie ulega, no i ostatnia niedziela, przypieczętowanie tego. Ja już nie będę się tutaj rozwodził nad tym, czy sędziowie dobrze sędziowali, czy kiepsko. Oczywiście dużo błędów sędziego Frankowskiego, z tego co pamiętam, jednak wydaje mi się, że i tak ten bilans zazwyczaj gdzieś wychodzi na zero, a wynik idzie w świat. Jagiellonia, Białystok również przegrywa z Górnikiem Zabrze i widzimy, jak poważne drużyny tutaj mierzyły się z Górnikiem na przestrzeni ostatniego można powiedzieć miesiąca z hakiem i Górnik Zabrze wychodził z tego dobrze. Teraz można powiedzieć, że będzie tylko łatwiej, może tutaj brakuje w tym zestawieniu Lecha, Wisły Płock. Jednak mi się wydaje, że już od teraz Górnik Zabrze będzie miał o wiele łatwiejszy terminarz, o wiele łatwiej im będzie zdobywać punkty, a obecnie mają już malutką przewagę nad drugą drużyną, no i dość sporą nad trzecią, czwartą, no i piątą również, 6 punktów. A więc widzimy, że tutaj drużyna Gasparika będzie celować wysoko, na pewno na koniec tej rundy będą wysoko i na koniec sezonu wydaje mi się, że również, jeżeli nic tam się nie zepsuje. A co ma się zepsuć?
Spójrzmy na taktykę. Zabrzański charakter, waleczność, wysiłek, zespołowość to elementy, które Gasparik i drużyna podkreślają. Tutaj widzimy drużynę, którą wystawia zazwyczaj Gasparik. Jest to takie ustawienie, można powiedzieć, czasem choinkowe, czasem zawodnicy tutaj na skrzydłach są rozstawieni szerzej, a środkowi pomocnicy bliżej pola. To tylko jest ustawienie na papierze, jednak zazwyczaj bardzo często wychodzi podobny skład, czyli Łubik wypożyczony w bramce, Jandża, Josema, Janicki, Szczęśniak. Tutaj czasami są zmiany, jednak ostatnio ten zawodnik występował. Jeśli chodzi o linię pomocy, no tutaj jest żelazna trójka, którą opisałem w kolejnym slajdzie, czyli Kubicki, Helebrant, jak i Ambros. No i mamy również dwóch skrzydłowych, Soł, Chłań. Czasami gra tutaj również Kmet, no i na szpicy Lisek. Także widzimy, można powiedzieć, to już jest takie ustawienie galowe, wyjściowe, jeśli chodzi o Gasparika. Na czym opiera się styl gry? Oczywiście na budowaniu akcji od tyłu, od obrony, zamiast natychmiastowego długiego podania czy wybijania piłki. Tutaj jest rozgrywanie, można powiedzieć, że nie mozolne, tylko takie bardziej z głową. Również wysoki pressing w odpowiednich momentach, zwłaszcza gdy drużyna chce przejąć inicjatywę, co widziano już w pierwszych meczach pod wodzą Gasparika. Również istotnym elementem gry w taktyce Gasparika są kontrataki, szybkie przejścia. Po odzyskaniu piłki Górnik często próbuje skierować grę w stronę bramki przeciwnika, szybkie podania, gra skrzydłami lub wykorzystywanie przestrzeni. W zwycięstwie 3-1 nad Legią było to również bardzo dobrze widoczne. No tutaj akurat jeśli chodzi o drużynę Górnika, no to oni, można powiedzieć, dominowali z Legią. Jeśli chodzi o kolejny slajd, tutaj mamy obronę. Tak troszeczkę chciałem to bardziej wyszczególnić. Łubik, Jandża, Josema, Janicki, Szczęśniak. Kompaktowość i asekuracja. W defensywie drużyna stara się być zbita, zachować strukturę i ograniczać przestrzenie między liniami. To powoduje, że przeciwnicy mają mniej możliwości do stworzenia skutecznej akcji. No i jak to wygląda, jeśli chodzi o liczby, tutaj jeśli chodzi o czyste konta, to w tych 13 meczach 4 razy udało się zachować czyste konto Łubikowi, również jest to mega bramkarz, muszę przyznać, że szkoda, że on raczej <laughs> wróci do swojego macierzystego klubu, jednak to, co pokazuje w bramce, no już zaowocowało również tym, że został powołany na kadrę U21. Wpuszczone bramki na mecz, tutaj widzimy 0,8 średnio, ślizgi na mecz 14, przechwyty 7,4, interwencje na mecz, no tutaj widzimy dużo, tego jest 24, praktycznie 25 interwencji na mecz, obrony na mecz 2, piłki odebrane, tutaj bardzo dobrze wygląda obrona, 46 średnio piłek odebranych na mecz, również błędy, które doprowadziły do strzału, no tutaj jest 8, dość sporo, i błędy, które doprowadziły do bramki, to jest no 2.
Takie coś trzeba poprawiać. Podyktowane rzuty karne 3, przyznane bramki z rzutu karnego 2, wybicia z linii, 2 razy udało się to zrobić, no i oczywiście 4 razy udało się ostatniemu zawodnikowi zrobić skuteczny wślizg. Jeśli chodzi o tą obronę, widzimy wiekowo, jak to wygląda, 32 lata Janja. Z tego co widzimy, on dostał teraz jeszcze powołanie do szerokiej kadry Słowenii. Zawsze mi się to myli, ale tutaj Słowenii. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, no Josema, Janicki, widzimy, że są to zawodnicy, można powiedzieć, Josema w kwiecie wieku, jednak jeśli chodzi o Janickiego już 33 lata, więc trzeba się powoli rozglądać za malutkim zastępstwem tego zawodnika. No i Szczęśniak 24 lata, więc jeszcze kupa gry przed nim, tam również jest, on może być zmieniony, może być inny zawodnik, jest rywalizacja na tej pozycji. Jeśli chodzi o pomoc, no to tutaj zobaczmy, jak to wygląda. Trójkę, która buduje wszystkie akcje, która jest, można powiedzieć, mózgiem. Wyszczególniłem tutaj, konkretnie opisałem tych zawodników: Kubicki, Ambros, jak i Hellebrand, również macie ich heatmapy. Widzimy również wiek, tutaj też fajnie się to układa, najmłodszy Ambros, Hellebrand 26 lat, a więc piłkarz taki kompletny wiek, 26, no i Kubicki, doświadczony zawodnik. Przejdźmy może do Kubickiego. Jarosław Kubicki, stabilność i doświadczenie jako starszy w porównaniu do pozostałych z tej trójki, może być kotwicą środka pola. Oczywiście zawodnik, który no, częściej zostaje z tyłu, bardziej stara się asekurować. Również umiejętność gry w trudnych momentach, potrafi czytać grę, asekurować, odbierać piłki i pomagać w przejściu z defensywy do ataku. Kolejną jego cechą jest, że daje wsparcie taktyczne trenerowi w zespole, który stara się być lepiej zorganizowany w środku pola. Jego obecność to duży atut. Jeśli chodzi o Ambrosa, no to zawodnik, którego wyróżnia kreatywność i potencjał rozwojowy. Jako młody zawodnik może wnieść świeżą energię. Również daje dużo możliwości rotacji, elastyczności taktycznej. Można go wykorzystać jako kreatora, który może grać w głębi lub nieco wyżej, zależnie od przeciwnika. Tak jak mówiłem tutaj, różnie to się układa, jednak z tych zawodników zazwyczaj cały czas jest trzech w środku, oni tylko troszeczkę się zmieniają, ktoś gra wyżej, ktoś gra niżej czasami. Patryk Hellebrand, według mnie można powiedzieć już gwiazda naszej ekstraklasy. Bardzo dobra dokładność podań i skuteczność w roli pomocnika rozgrywającego. Tutaj jeśli chodzi o dokładność podań, to jest to naprawdę, nie boję się użyć słowa, że Czołówka, jeśli chodzi o dokładność europejska. Również rola łącznika między defensywą a ofensywą, potrafi rozegrać akcję, wyjść z piłką, znaleźć współpartnerów i dać drużynie płynność w środku. No widzimy, jak tutaj porusza się Helebranty, jego heatmapa, gdzie on jest, można powiedzieć, że jest wszędzie. Bardzo aktywny piłkarz, również Kubicki, jak i Ambros. Ta trójka naprawdę robi dużą robotę i obsługują konkretnie zawodników na skrzydle, przez co Soł ma no już 6 bramek, 25 lat, Chłań również młody zawodnik, 22 lata, no i Lisek 28, a więc widzimy tutaj jeszcze zawodnicy dużo przed 30, <laughs> więc to co najlepsze przed nimi, a być może zostaną sprzedani za większe pieniądze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo jeśli chodzi o drużynę Górnika Zabrze, to oni tutaj mają no dość sporo, widzimy sporo nowych twarzy w tym sezonie się pojawiło. Oczywiście Koreańczyk Goch, Massimo, również to jest młody piłkarz, może występować na ataku, jak i na pomocy. Pingot z Lecha Poznań za 200 tysięcy, Dziegielewski, również młody zawodnik, Nowak, on akurat został wypożyczony, ale gra ten zawodnik nawet w U21. Barbosa, no tutaj troszeczkę starszy, Kalemba młody, Kłań młody, Los Cano, tutaj akurat 29 lat z tego co pamiętam, a więc już starszy zawodnik, jednak Cyrigotis również wypożyczony, no i Łubik, Cyrigotis wypożyczony oczywiście do pierwszej ligi, a Łubik wypożyczony z Augsburga, a więc widzimy, że są to no większość zawodników 25 i młodsi, również Donio, zawodnik z Francji, również właśnie Donio, zawodnik z Francji, 20-latek, który tutaj akurat mi się nie zmieścił, a więc ja jeszcze teraz gorąco chciałbym Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Widzimy tutaj, jeśli lubicie analizy, jeśli lubicie właśnie takie malutkie zapowiedzi kolejnych meczów, gorąco polecam, like i subskrypcja. Zawsze miło jest widzieć, jak komuś się podoba to, co robię. Przejdźmy teraz jeszcze do składu. Tutaj widzimy, wyszczególniłem również wiek poszczególnych zawodników. No i jest sporo młodych, można powiedzieć. Dominik Szala, Pingo, 22 lata. Tutaj mamy no 25, 24, jest kilku zawodników starszych, no ale wiemy, że obrońcy lepiej niech oni będą niektórzy troszeczkę starsi, więcej wtedy jest tej stabilności. Jeśli chodzi o bramkarzy, no to Łubik, Loska, 21-29 lat, więc Loska również nie jest taki stary, przed 30.
Jeśli chodzi o pomocników, dobra, zaczynamy od Gocha 24 lata, Kwań 22, Helebrant 26, Ambros 21, Massimo 25, Lukoszek 23, Kubicki 30, Dziegielewski 21, no i Bastien Donio, również nowy zawodnik 20 lat. A więc widzimy, że tutaj Kubicki, no, który gra koncertowo, można powiedzieć, jest najstarszym zawodnikiem w tym całym zestawieniu pomocników. Tutaj jeszcze również Soł jest pomocnikiem, ale okej, oni są jako napastnicy, a więc widzimy kolejnego <laughs> wiecznie młodego, akurat tutaj żartuję, 40 lat Podolski, Zachowicz 29, Soł 25, Barbosa 26, Lisek 28, no i Samalia 19 lat, Nigeryjczyk, więc widzimy, że no jest tutaj mocny nacisk na to, żeby ściągać młodych zawodników i wydaje mi się, że kadra jest budowana na lata. No i jeśli chodzi o przyszłość, tak na zakończenie tutaj napisałem, że jest to przyszłość na piątkę. Górnik wchodzi w nową erę z drużyny walczącej o przetrwanie, staje się projektem z ambicją, strukturą i potencjałem, a więc 5 takich wyszczególniłem punktów. Pierwszy punkt to styl i tożsamość, stabilność zamiast chaosu. Górnik pod Gasparikiem przeszedł z fazy emocji i żywiołu do fazy kontroli struktury. To ogromna zmiana w DNA zespołu. Nowoczesny, zbalansowany futbol, nie tylko defensywa, ale i świadome budowanie akcji, wysoka kultura taktyczna. Zawodnicy lepiej rozumieją swoje role i potrafią utrzymać kształt drużyny nawet w trudnych fragmentach meczu, co widać właśnie z lepszymi drużynami, a przynajmniej z tymi drużynami, które od dłuższego czasu są w top 5. Tak więc pierwszy aspekt za nami, styl i tożsamość. Drugie to jest fundament środka pola. Widzimy Helebrant, Kubicki, Ambros. Górnik ma szansę mieć jedną z najbardziej kompletnych linii pomocy w Ekstraklasie, technicznie, taktycznie, jak i fizycznie. Trzeci aspekt to charakter drużyny, waleczność i kolektyw. To wciąż zabrzański Górnik. Drużyna, która walczy, biega i gra dla trybun, oczywiście teraz już pełnych. Gasparik nie zniszczył tego ducha, tylko go uporządkował. Kolejny aspekt, potencjał w rozwoju, młodzi i system. Coraz częściej pojawiają się zawodnicy w wieku 20-23 lata. Akademia Zabrza też zaczyna odgrywać większą rolę. Plan Gasparika i dyrektora sportowego to łączenie wychowanków z doświadczonymi liderami zespołu. No i ostatni tutaj aspekt dający ocenę 5. Organizacyjny potencjał i ambicje. Klub jest coraz lepiej zarządzany finansowo, a stadion i frekwencja to duże atuty.
Zabrze ma potencjał kibicowski, jakiego zazdrości większość ligi. A więc widzimy, moi drodzy, drużyna, no, która można powiedzieć najtrudniejszy okres w tym sezonie, albo ten z pierwszych takich okresów trudnych ma za sobą, bo naprawdę trudny terminarz, z którego udało im się wyjść z twarzą. Nie przegrali żadnego meczu. No i teraz już przyjdzie na pewno taki kryzys tego, że wydaje mi się, że to będzie przełom marca, być może luty, gdzie na pewno będzie lekka korekta, lekkie cofnięcie, zawodnicy, przeciwnicy inaczej będą podchodzić do Górnika. Jednak wydaje mi się, że do tego czasu, jeśli chodzi o Górnik, wszystko będzie dobrze. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na zakończenie sezonu. Ja myślę, że w tym sezonie naprawdę jest duża szansa na pierwszą czwórkę. A wy jak myślicie, możecie napisać w komentarzu. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli chodzi o moje gardło, nadal nie jest zbyt dobrze, co chyba słyszycie, ale coś tam się nagrało i wydaje mi się, że było mnie dobrze słychać. Tak więc do następnego. Trzymajcie się. Hej.